Wyobraź sobie miasteczko, w którym nie wolno umrzeć. Brzmi absurdalnie, ale w Longyearbyen na Svalbardzie to prawda. Wieczna zmarzlina e, sprawia, że ciała tam się nie rozkładają. Dlatego od lat pięćdziesiątych nie chowa się tu zmarłych. Osoby ciężko chore przewozi się na stały ląd. Ale to nie wszystko. W Longyearbyen nie można też rodzić dzieci. Kobiety w ciąży przed porodem wyjeżdżają do Tromsø, gdzie jest szpital położniczy. A na dodatek nie wolno mieć tam kotów. Zakaz wprowadzono, żeby chronić arktyczne ptaki i delikatną przyrodę. Tak więc w Longyearbyen to naprawdę wyjątkowe miejsce, bo nawet życie codzienne rządzi się tu zupełnie innymi zasadami niż gdziekolwiek indziej na świecie. Podobają Ci się takie ciekawostki? Zaobserwuj mój profil, bo będzie ich więcej.